Jesteśmy Scarificator.
Mówimy to śmiesz metal, czy nie bardzo? Coś innego. Moja kariera się właśnie zaczęła. Mam ciśnienie, a parcie na szkiełko. To widać i słychać i czuć. Tak, ja ci to mówię, że to jednym ciągiem poleci. Dziękuję.
Tak, z przodu sernik, z tyłu piernik. <laughs>
Nie, no nie możemy też powiedzieć, że jesteśmy skaryfikator, bo to wiesz, brzmi jak seks bomba, nie? Numer będzie się nazywał Dead Gate. I do tego nakręciliśmy teledysk. I myślę, że wam się spodoba. Jak nie, to trudno.
Witajcie, jesteśmy Scarificator. Zapraszamy Was do odsłuchania naszego debiutowego numeru. Wszystkich maniaków dobrej muzyki, potężnego brzmienia. Zapoznajcie się.
Kochamy was. Ja najbardziej was kocham, bo ja mam parcie na szkło.